Koniec czerwca. Z tyłu jabłonka. Już ma małe, malutkie jabłuszka. E, niedługo będą spady, za jakieś dwa trzy tygodnie. Więc można opróżnić ostatnią butelkę wina jabłkowego, aby można było robić nowe. Wino jabłkowe, tak niepopularne u nas, ale pyszne, naprawdę pyszne. To powinien być produkt polski na cały świat. Wino jabłkowe z Polski. Wasze zdrowie. Spady jabłka. Idealny półprodukt do produkcji wina. pięć litrów wina, które chcemy otrzymać, będzie nam potrzebne z osiem do dziesięciu kilogramów jabłek. Gąsior pięciolitrowy, rurka fermentacyjna z korkiem. Ten korek akurat jest taki, że nie wchodzi do, do środka, do butli, ale na wierzch. I też będzie działało. Cukier, drożdże, pożywka i wody. Jabłka przepuszczę przez mm, sokowirówkę. Ze spadów wycinamy popsute jabłka, robaczywe, zgniłe. Nie może tak być. Zostawiamy ewentualnie obite. Środków nie wycinam. Przepuścimy teraz jabłka przez sokowirówkę. Co jakiś czas trzeba oczyścić sokowirówkę z tego, co to jest taka sucha masa, więc nie zostawiamy tego do wina, nie jest nam to potrzebne. Zbyt suche, nawet jak zalejemy wodą, to niewiele z tego się zostanie, ale musimy oczyścić noże i sitko.
Nie no.
Mm.
I co? Mokra skarpeta.
Nie bawię się przy tym zbyt dużo. Zakładam to wszystko i z powrotem biorę się do
Już nie, już jest zimna woda. Zobacz, że jest zimna.
biorę się do dalszego przerobu jabłek. Po przepuszczeniu jabłek przez sokowirówkę otrzymujemy około trzech litrów soku z miąższem. Części stałe zostały odrzucone. To jest sam, sam sok. Dodamy do tego wodę, w którym rozpuściliśmy niecały kilogram cukru, drożdże i pożywkę. Dodajemy to. To, co nam tutaj powstało, zostawiamy na cztery pięć dni, przykrywając szczelnie, chroniąc przed owadami. Mija piąty dzień, kiedy zrobiłem zaczyn wina. Widać kożuch na wierzchu. Widać, jak wino jeszcze pracuje. Zbierzemy teraz ten kożuch, przelejemy przez sitko i to, co nam zostanie, przelejemy do gąsiorka, zatkamy korkiem. Wino zlane, lekko dosłodziłem. Wygląda całkiem przyzwoicie. Widać, drożdże już pracują. Minęły trzy tygodnie od rozpoczęcia produkcji wina jabłkowego. No, na tyle już drożdże przestały pracować, że można to zlać. Widać dużą warstwę osadu. Postępowanie jest takie samo jak przy każdym winie. Nie ma znaczenia, czy to będzie wiśniowe, malinowe, porzeczkowe, jabłkowe, czy wino, z winogron. Hmm. Trzeba zlać, żeby usunąć ten osad, który źle wpływa na jakość wina. Bardzo ważny jest ten czas od pierwszego zlania do drugiego. Nie można prze-, przedobrzyć, nie wolno za późno. Jeżeli widzimy, że wino już nie pracuje, warto sprawdzić jego smak, czy nie jest zakwaśne, czy nie wyrobiło całego cukru. To zlanie jest bardzo ważne. Następne już mniej. Wino zlewa się praktycznie dwa razy, ale ja czasami zlewam trzy, cztery.